Otóż ja również się powołam na statut i chcę, żeby wszyscy słuchali dość uważnie. Otóż paragraf trzydziesty trzeci informuje, że w każdej sesji powinno być przyjęcie protokołów z poprzednich zebrań, interpelacja i wolne wnioski i sprawozdanie prezydenta i przewodniczącej z, z działań między sesjami. Taka jest y, treść i zapis paragrafu trzydziestego trzeciego statutu, na który się powołujemy, a nie potrafimy zinterpretować, bo interpretujemy tak, jak chcemy. Bo wybory mają to do siebie, że każdy robi, jak chce. Dziękuję bardzo.
W mojej ocenie mamy sytuację bezprecedensową, dlatego pozwoliłem sobie zabrać głos. Otóż co najmniej kuriozalną sytuacją jest sytuacja, w której Rada Miasta po raz kolejny musi pytać prezydenta miasta, czy prezydent miasta wyraża zgodę na to, w jakim, nad jakim porządkiem obrad ma Rada debatować. To jest absolutnie zadziwiające. Dlatego ja proponuję, Pani Przewodnicząca, w związku z tą skargą, która wpłynęła do Rady i w związku z tą odpowiedzią, którą Pan Prezydent udzielił na to, że nie zgadza się, aby podczas dzisiejszej sesji pojawił się punkt interpelacje, to ja pragnę Panu Prezydentowi przypomnieć, że radni owszem mogą zgłaszać interpelacje między sesjami, tylko Pan Prezydent na nie nie odpowiada. szóstego kwietnia zgłosiłem do Pana Prezydenta interpelację, dwukrotnie prosiłem o odpowiedź, raz na piśmie, również przewodnicząca prosiła o odpowiedź na piśmie, Pan Prezydent nie odpowiedział na tą interpelację, więc może między innymi dlatego, Panie Prezydencie, radni oczekują tego, że punkt interpelacje znajdzie się w punkcie porządku obrad. Dotychczas jest Pan pierwszym prezydentem, który się tego punktu boi, bo inaczej to trudno skomentować. Pan się boi interpelacji, które radni kierują w kierunku prezydenta ze strony mieszkańców.
No ja powiem, to jest wielki skandal. Pan prezydent pokazuje w tym momencie, że boi się radnych, a tak naprawdę boi się mieszkańców, boi się ich głosów, boi się interpelacji radnych, no a tym samym działa przeciwko mieszkańcom. Z uwagi na to, że radni w tych interpelacjach zgłaszają sprawy ważne dla tychże mieszkańców.
Jest to świadome działanie, żeby storpedować możliwość działania radnych, żeby radni nie mogli zadawać wprost pytań prezydentowi, bo tak jest wygodnie, a prezydent boi się, że to jest jego, są jego ostatnie dni w ratuszu, dlatego robi wszystko, żeby utrudnić życie radnym.